Panowie, nie będę mówił za długo, powiem to po prostu krótko i po męsku. Są to obiekty, według naszej oceny, do krypty, ponieważ mamy wiele informacji pisanych już teraz, bo początkowo byliśmy kilkakrotnie w tych kryptach i bazowaliśmy na tym, że są to po prostu sejfy benedyktynów. Bo tak to w sumie wygląda. Ale po otrzymaniu informacji piśmiennych już po prostu doszliśmy do wniosku, że to tylko i wyłącznie mogą być te krypty, co jest zapisane, potwierdzone i tak dalej. I teraz tak, na co chciałbym zwrócić uwagę. Moi ludzie zajmą się ubezpieczeniem z zewnątrz klasztoru, żeby nikt nam nie przeszkadzał. To znaczy mamy oficjalnie zgodę ministerstwa, ale wolałbym, żeby tam nie pałętano się ze strony osób trzecich. Mam prośbę też również do nurków. Dlaczego do nurków? Otóż dlatego, że wchodząc tam widzimy na dnie pod wodą różne rzeczy. Nie wiem, co nam zostawiono w roku 63. Mogli przy szybkim wyjściu, aby zniszczyć i zatrzeć ślady krypt, mogli założyć jakieś ładunki wybuchowe. Dlatego prosiłbym was o jedno. Zwracajcie uwagę szczególną na jakieś przewody, druciki, jak coś wystaje z tego, z ziemi, nie dotykać. I zwróćcie też uwagę na jedną rzecz. Czy nie ma jakiejś siatki poprzez całą kryptę, przykładowo na wysokości 30-40 cm, bo w ten sposób w latach 60. minowano teren. Więc tutaj musicie rzeczywiście...
Ale siatka będzie płasko leżała, czy...
Nie siatka, będzie gzyms robiony w farmie takiej.
Aha.
Także którą by nie dotknął zerwać, mogą ładunki wybuchnąć. Chociaż to jest pod wodą od 63 roku, więc nie podejrzewam, ale ładunki są ładunkami. Zależy, czy jeszcze jest sprawny, czy jest niesprawny. Myślę, że jeżeli założyli zwykłe miny, to mogą po prostu rozpieprzyć cały ten układ. Dlatego pozostali ludzie, którzy będą na zewnątrz, po prostu prosiłbym, żeby się to wszystko odsunęło. Wejdą tylko płetwonurkowie, wejdzie dwie osoby, ekipy na pontonach, a wy z pomocą oczywiście stwórcy wejdziecie pod wodę. Jak mówię, na co jeszcze macie zwrócić uwagę? Macie zwrócić uwagę na podłogę. Z czego ta podłoga, do nurków się zwracam, z czego ta podłoga jest? Czy ta podłoga nie ma czasami terakoty? Bo w jednym obiekcie jest terakota właśnie na nim, bo my ją widzimy. Zwrócicie również uwagę na jedną już ważną rzecz. Na wiadra, na różnego rodzaju pace, na różnego rodzaju przykładowo kielnie, bo to my według naszej oceny, jak świecimy latarniami, to widać. Więc prawdopodobnie opuszczano te obiekty w popłochu. Wiadomo, że w 63 roku nikt z uczciwych murarzy czy tam tynkarzy nie zostawiał sprzętu budowlanego na dnie, żeby to później zalać. Więc tak, albo klątwa ich dopadła, królów słowiańskich i tych wiedźm, albo po prostu uciekli szybko, bo zostało to zaminowane i szybka była ekspedycja na zewnątrz. Ja naprawdę tego nie wiem. Dlatego bym bardzo prosił panów nurków, abyście po prostu Naprawdę zwrócili szczególną uwagę, jak będziecie płynąć. Starać się jak najwolniej.
A jak po powierzchni pływaliście, to
Po powierzchni pływamy, tak, po powierzchni pływamy, ale widzimy, że coś tam jest. Coś jest.
ta woda jest na tyle przejrzysta właśnie, że coś tam widać?
No więc właśnie, na tyle jest przejrzysta woda. Woda nadaje się praktycznie do picia. I to jest ciekawe. No zresztą będziesz mógł, kolego...
To jest deszczówka, tak?
No to chodzi, że to nie jest deszczówka.
Nie deszczówka.
To nie jest deszczówka, bo fikcyjne rury, które są wprawione i wstawione w ścianę, one prowadzą donikąd. Piękne głazy są wyjęte, wykute i w to jest włożone są rury kanalizacyjne z XX wieku, można powiedzieć. Prawdopodobnie z Marewilu, z tej firmy tutaj w Suchedniowie, bo to są takie rury. Ale te rury, jak świecimy w te rury, to one dochodzą do ziemi i nie ma żadnego kanału. Więc pytanie zadam, komu zależało na zmyleniu? A skoro zależało na zmyleniu, żeby utwierdzić ludzi, że jest to zbiornik na wodę, to ma jakiś cel. Dlatego istotne są podłogi, jeżeli chodzi o krypty. Przeważnie krypty w tym czasie były oczywiście ciała, palono ciała. Więc chodzi o co? Chodzi o zarysy w podłodze, bo mogą być krypty w podłodze. I przeważnie te krypty mogą się znajdować przy tych głównych portalach. Tam są takie portale, jak wejdziemy na tą wodę, to są portale i pod tymi portalami przeważnie były krypty, no i może jakieś tam wizerunki, może kogoś, bo no trudno jest mi określić, bo tych nie ma ani obrazów, nie ma nic takiego. Natomiast tynk na wysokości 2 metrów 20 centymetrów spadł. Prosili mnie z Instytutu z Krakowa profesorowie, abyśmy pobrali próbki. Próbki, możemy pobrać próbki z tynku, tylko że prosili o kawałek tynku w całości, aby mogli później laserowo przeciąć i sprawdzić strukturę, z którego wieku piasek był, skąd ten piasek był, jaka to była zaprawa. Prosili również, abyśmy zdjęli część stalaktytu. Też określam, jakie te stalaktyty są. I oczywiście te tynki, żebyśmy zebrali z ziemi, co opadły przy naporze wody. Bo tam, gdzie jest woda, tynki poleciały na dno i są naokoło rozsypane wzdłuż tego muru.
Czyli ta woda przepływa tam, no bo stoi, ale
Nie, woda stoi. Stoi. Bo gdyby przepływała, to by wypłynęła w ogóle z obiektu. Ona nie wypływa, ona stoi. Ona może tylko coś przybyć, ale rzadko. Myśmy robili badania,
na ścianach nie widać jakiejś różnicy?
tak, wiosną robiliśmy badania i jesienią. Więc wiosną przybywa o 10 centymetrów. Więc gdzieś może jakiś przeciek jest. Podejrzewamy, że jest przeciek w kanale wejściowym, który został zabetonowany i zaszpranzowany stalową taką bramą. Zobaczycie na ścianie, na wysokości 2-4 metrów od posadzki, kanał wejściowy. Ten kanał ma 17 metrów długości. Myśmy weszli do niego i żeśmy szli na czworakach. To jest kanał budowany z kamienia czerwonego piaskowca. On jest w formie kwadratu. Także na kolanach tylko można iść. Podejrzewamy, że ten kanał łączy się z tą studnią w Wirydarzu.
W wirydarzu z kolei jest studnia o głębokości 8 metrów. A paradoksem jest to, że dno tej studni jest z dębu. A studnia, o ile ja wiem i z moich informacji wiemy, miała 27 sążni. Czyli 27 sążni to jest około 54 metrów. Podejrzewamy, że między tą podłogą w wirydarzu tej studni, a pozostałe 54 metry jest próżnia. I tam prawdopodobnie są wejścia do tych krypt grobowych. Ale najważniejsze dla mnie jest bezpieczeństwo nas wszystkich, żebyśmy weszli i po prostu stamtąd wyszli. Dlatego do nurków zwracam się.
Jaka jest głębokość?
Głębokość jest w tej chwili 2,20, 2,30 w tej wody jest. Więc poruszać się raczej tak no, po cichutku. Ja bym proponował, żeby jeden nurek płynął za drugim, bo jak będziecie płynąć przykładowo szpalerem, nie, to tą wodę
Nie, to my
A jakie
zmącicie.
zobaczymy.
jest duże to pomieszczenie?
No dużo, to jest takie było pomieszczenie jak kaplica, 12 metrów długości.
A szerokości?
Szerokości gdzieś 8, nie? 8 metrów szerokości ma.
No to jest duże wszystko.
Duże, to jest kaplica, normalna kaplica to jest. I to jest.
A czy próbowaliście zanurzyć światło pod wodę, żeby to zobaczyć?
No zanurzaliśmy właśnie, widzimy na dnie właśnie, jak żeśmy zanurzali latarki do wody, no to widzimy właśnie jakieś
2 metry to niedaleko, to można zobaczyć.
No właśnie.
wiadra, pace są rozrzucone. I to mnie właśnie zastanawia, dlaczego te pace tam leżą? Wie pan, to jest ciekawostka.
No tak, ktoś je rzucił tam. No.
No może nie wrzucił.
Ale czemu w 60? A co się wtedy tutaj działo?
Bo w 63 roku przez przypadek te krypty zostały odkryte i tam wpuszczono takiego inżyniera Polikowskiego, który miał opisać, za zadanie opisać te krypty, zmierzyć długość, szerokość, wodę, ale jego już wpuszczono na wodę. Czyli to już było zatopione, ale przed nim musiał być tam ktoś, kto te cholerne rury wstawił w ścianę, wyrwał te kamienie, te głazy kamienne i wstawił te rury. Te rury są tam ni przypiął, ni wypiął. Ani do epoki nie pasują, ani w ogóle do...
A może one się zawaliły i dlatego one szły gdzieś dalej, ale tam gdzieś się zawaliło i one po prostu...
Rury wystają około metra od tego, od ściany, od tej nawy, jak jest ta nawa. W tej nawie jest wykuta dziura i te skały są tak wyrwane na chybił trafił. Gdyby tam murarze chcieli to rzeczywiście zrobić, to powinni to zatynkować ładnie, żeby nie było napływu. A to jest rura włożona i to jest wszystko, co jest zrobione.
No dobrze, a to znaczy, że musiało być kiedyś tam zdecydowanie większy otwór, żeby tą rurę wprowadzić, bo przez kanał burzowy ona nie przejdzie.
Ta rura, tam nie ma ani kanału burzowego, tam nie ma żadnej rury, nie było. Tam jest lita ściana.
Ślepa.
Ta ściana została rozkuta po to, aby wstawić rurę i dla laików, którzy zobaczą, że rurę i wodę, proszę,
A którędy tą rurę tam wsadzili? Którędy oni tą rurę wsadzili?
przez górę, bo tam robili asfalt i przez przypadek rozerwano kopułę u góry.
Aha. Aha. A.
Kopułę rozerwano i później, no co zrobić? Asfalt zrobili, ponieważ kopuła jest masywna, bo to jest, ja nie wiem, ja określam to XIII, XII wiek, ale eksperci niech to potwierdzą. Ja nie jestem ekspertem, jeżeli chodzi o style, no mogę tam znać te barok i tak dalej, a to już jest późniejszy etap, ale tam troszeczkę jest inaczej budowane. Te kaplice są tak potężnie, masywnie zrobione, że my sprawdzamy wiosną i jesienią zawsze pęknięcia, bo w tej chwili autobusy kursują po tych wszystkich kaplicach. I teraz tak, gdyby przykładowo pęknięcie nastąpiło, to taki autobus przejeżdża 12 metrów, wpada cały.
Tak.
Dlatego robimy to na zlecenie ministerstwa, aby po prostu przedstawić rzetelny raport, że te kopuły są całe, nie ma pęknięć i tak dalej. Czyli robimy to w dobrej wierze i robimy to na zlecenie.
To dlaczego od tego 63 roku nikt tam nie wszedł?
No to samo pytanie chciałem zadać. No dlaczego nie wszedł oprócz nas?
No właśnie.
Bo myśmy weszli, myśmy to wywąchali, że coś takiego jest i żeśmy tam weszli. No dlaczego nikt nie wszedł? To powinno być dawno udostępnione.
Boję się może, że jest zaminowane.
A może komuś zależy, żeby te krypty królów słowiańskich poszły w zapomnienie? A może komuś zależy, że byłoby to przewrócenie, można powiedzieć, części cywilizacji. Zresztą jak wejdziecie panowie tam, zobaczycie, że to jest całkiem inny świat. Tam jest takie echo, jak na tym, gdzieś tak jest w Afryce czy gdzieś, że jak się stoi na środku, a się mówi, to po prostu wszędzie słychać.
<laughs> Idzie w końcu.
Proszę?
Mhm.
I tak samo słychać ludzi z góry, którzy stoją nad wejściem.
No jest taki...
Aha.
Po całej kaplicy tam słychać.
Tak, jest tak tubalny głos, można po cichu mówić, a w najdalszym kącie słychać wszystko. Wystarczy szeptem mówić, więc akustyka jaka jest. Akustyka. Myśmy wzięli tam do tych krypt słowiańskich specjalistów z radiestezji, mistrzów radiestezji wzięliśmy. I okazało się, że to, co oni stwierdzili, że to jest bardzo dobre miejsce i to miejsce jest jak czakram po prostu. Tam życie powinno funkcjonować normalnie. Dlatego tutaj, no jak mówię, wszystkie rzeczy niby nieodkryte są trudne do zdefiniowania. Jeżeli coś się uda nam...
No coś się może więcej dzisiaj zobaczy. No coś, kroczek jakiś zobaczymy.
Tak, jeżeli zobaczymy, co jest pod wodą, panowie, to chwała i podzięki dla wszystkich Słowian, jak to mówią pospolicie. Dlatego zależałoby mi na tym, żebyśmy tam weszli i wyszli. Wszyscy. Tego się...
Dobrze, technicznie to najpierw chyba by trzeba te pontony, o których mówiłeś tam.
Tak technicznie to my jesteśmy już tak zorganizowani, was, nurków nie obchodzą, co my zrobimy technicznie.
Nie, wszystko wiedzą.
Wy będziecie wpuszczeni tam na linach, po drabinie zejdziecie, butle wam opuścimy, w kombinezonach podchodzicie, płetwy też chyba bierzecie.
Nie, nie, ja proponuję, żeby bez płetw.
Nie,
Bez płetw właśnie.
2 metry tylko.
ja biorę płetwy.
Tak?
Tak.
Ale może mniejsze.
No, mam takie płetwy, a w płetwach to jest 2 metry. To ja mogę wisieć 20 centymetrów nad dnem.
Aha.
Nogi mam wtedy u góry, nie zamącę tego i tak dalej. Jak będę chodził po dnie, to będzie za sekundę syf taki, że nic tam nie będzie widać.
To się nic nie zobaczy, no. A zależy właśnie mi przeważnie na podłogach. I byście panowie sprawdzili pod tymi portalami całymi.
No dobrze, ten tak jak mówiliśmy, <clears throat> jakiś słoik wziąłeś, żebyśmy te
No właśnie, i tu jest problem, bo nie wziąłem słoika na próbki. To jest, bo kazałeś mi wziąć ten słoik, ale o wszystkim pamiętałem, ale o słoiku zapomniałem.
No.
W śmietniku zobaczymy.
Ale to nie ma problemu.
Zobaczymy w śmietniku.
Czy ogórki kiszone kupimy tam.
Nie, nie, w śmietniku to może nie, ale znajdziemy po prostu jakieś Tekturę czy coś na tekturze ściągniecie, wyniesiemy to, położymy i przewieźć.
No nie no, ale w śmietniku możemy tam coś, może być jakiś kontenerek, coś tam, coś włamie.
Znaczy problem jest taki właśnie z tekturą, że to błyskawicznie papier wyciągnie wodę i to się może rozsypać, a jakby było w wodzie, w słoiczku, to zostanie zachowana struktura tego tynku.
No wiem, macie słoiki panowie?
No może tu gdzieś pójdziemy, to coś znajdzie.
No zaraz skoczę, bo tu jest błoto, tak.
Takiego czego lepszego sąsiada i przypuszczam, że słoików pewnie mają pełno.
No, bo obskocz te śmietniki, może coś znajdziesz, no. Tak są te pozostałości tego wykucia w skale i wywożenie dla tego gołoborzu tych odpadków skalnych po to, żeby po prostu gdzieś wysypać. I oni wysypali na to gołoborze i mówią, no gołoborze czarownice rozsypały, czy tam ktoś, no. A mogą, przepraszam, a to może być właśnie urobek z tych podziemnych krypt.
No tak, ale to jeżeli jest urobek, to będzie na tych kamieniach, na tym gołoborzu mogą być ślady narzędzia.
Tak, a kto je sprawdzał?
No właśnie, czy ktoś sprawdza?
A no właśnie, czy ktoś sprawdzał na tym gołoborzu kamienie, każdy wejdzie na tą rampę kolejową, którą jakiś idiota kazał zamontować i zniszczył schody królewskie, po których schodzili nasi pra, pra, pra przodkowie, po to tylko, żeby postawić rampę i żeby ludzie mogli wchodzić i oglądać gołoborze z góry. I dosypał jeszcze kamienia, tym bardziej, że tam był wał kultowy. Tam jest potrójny wał kultowy, nie wiem, czy wiecie na Świętym Krzyżu, że tu są kamienie megalityczne. Okres megalitu, tu się jak w Pirenejach, bo ściągnęliśmy takiego profesora Domagalle, który właśnie to stwierdził, również profesor Zin, który jeszcze żył, bo oni uczestniczyli w tej eksploracji tych obiektów razem z nami, byli informowani, myśmy się z nimi kontaktowali. No ale wiecie, no później to wszystko padło, zaczęły się zmiany i tak dalej. Później biedny Zin odszedł, koniec. No i teraz rola nasza, zobaczyć, co jest na ziemi. Jeżeli coś będzie, to będziemy się ubiegać o to, aby wypompować tam wodę. Ale to będzie musiała być zgoda ministerstwa na to. Nikomu nie zależy, słuchajcie, nikomu nie zależy. Jeżeli komuś nie zależy, ja obojętnie jakiej ekipie rządzącej, to znaczy, że chce coś ukryć. Tylko pytanie, po co? To jest jeszcze gorsze, jakby pokazali na zewnątrz. Proszę bardzo, są krypty królów, mianowicie.
No, może być inny powód. Każdy się boi odpowiedzialności. Wypompuje tą wodę i na przykład coś tam się zniszczy, co ta woda jak gdyby konserwuje, jakby nie było i będzie to więc każdy lepiej, nie, tam jest woda, niech będzie woda i koniec.
No ale co się może zniszczyć, jeżeli coś się miało zniszczyć, to przez tą wodę ten tynk na wysokości 2 metrów opadł, bo to rozpuściło.
No tak, no ale ciekawe.
No jest wiele punktów takich zaczepienia, jest wiele punktów niewyjaśnionych.
Ciekawe, ciekawe.
No myślę, że tutaj jeżeli będziemy sprytni i sprawdzimy dokładnie to dno i te krypty, to będziemy w domu. Nie wiem, jak te wasze kamery podwodne działają, na jakiej zasadzie to działa, czy to w ogóle widać idealnie, czy macie jakiś monitor na zewnątrz, czy tylko nagrywacie na płytki.
Jak monitor widzę, tak, no jest, mam monitor, ale i chodzi o co chodzi? Chodzi o to, Żeby tej wody nie zamącić. Jak tą wodę raz zamącimy, to jak tą wodę raz zamącimy, to jest dupa po prostu.
Tam trzeba pojedynczo wchodzić. Tam nie może wejść.
Koniec. Ona opadnie za 2 tygodnie potem się
Tak, no bo wtedy będzie... Tak. To ja myślę tak, że wejdzie jeden, a na pontonie będzie cię asekurował drugi.
Trzeba pojedynczo, to nie ma tak.
Wiesz, o co chodzi. No bo z reguły nurek sam nie wchodzi, zawsze wchodzi dwóch, z tego co mnie tam uczono jakiś tam kiedyś, nie? Bo też kiedyś tam nurkowałem trochę, ale jeżeli weźmiemy, puścimy cię i będziemy nad tobą płynąć bodajże tym pontonem, to zawsze jest możliwość jakiejś...
No ale to jest na tyle duże, że może jeden być tu, jeden tu, a jeden gdzieś, prawda?
Może być tak, może być tak, może być tak.
W pewnej odległości.
Tylko czy macie lampy i kamery podwodne? Dwie przykładowo?
To mamy 3.
Albo cztery.
Dobra, teraz powiedzcie mi jeszcze, czy jakiś lekarz między nami jest? Jaka specjalizacja?
Interna.
Wszystkie.
No to praktycznie dobry.
<laughs>
No bo ktoś może zasłabnąć.
Chcecie mnie zostawić na górze? <laughs>
<laughs> A co chcesz na dół wjechać? Ale wiedziesz, jeżeli już chłopcy zrobią robotę tam na dole, bo to jest
Nie no, wszyscy
Ja
najważniejsze dla nas w tej chwili.
jedziemy.
też jadę.
Proszę? No ty też zjedziesz, też, nie ma problemu. To pod wodę chcesz zejść?
Pod wodę.
Dobrze, to będzie trwało, bo tam jest trzy krypty.
No tak, bo
Puścimy was najpierw do tej dużej krypty. Później zmienimy na mniejszą, a później na tą najmniejszą.
I głębokość jest taka sama wszystkich?
no nie, to czemu aktywizacja? Po co?
Głębokość jest taka sama właśnie. W dwóch jest taka sama, w trzeciej nie.
A w trzeciej jest głębiej czy płycej?
Płyciej jest. Ale trzecia krypta jest mniejsza. I tak jakby była wyżej. Tak jakby ktoś tą kryptę wykorzystał do innych celów. Tak to wygląda. A te dwie krypty no są po prostu no, kryptami.
I nie mają połączeń między sobą, nie łączą się.
Są. Właśnie nie wiemy tego, co jest pod wodą, bo jeżeli poziom wody w tej dużej krypcie jednej jest taki sam, jak i w tej pierwszej, bo one są obok siebie dzielone tylko ścianą, to może być prawdopodobnie, mogą być drzwi między tymi kryptami pod spodem.
Jakiś kanał czy coś, drzwi.
No bo jak wiesz, woda by się utrzymywała w jednym jest taka sama i w drugim taka sama, czyli ona musi stać w obydwu kryptach na wysokości 2 metrów.
Tak.
Jeżeli stoi na wysokości 2 metrów czy 2,20, no to musi być przepływ wody pod spodem, więc te drzwi wy znajdziecie.
Albo nieszczelność ściany.
Także może być tak, że nawet nie będziemy tej drugiej krypty otwierać z góry, <clears throat> przepłyniecie pod wodą i
Tak.
Może, nie wiem.
koniec, no. Bo jeżeli są drzwi, to muszą być chociaż te 1,50 m wysokości. Ale na 2 metrach, no to robiono takie drzwi. Dlaczego robiono w tych czasie, w tych kryptach takie niskie drzwi? No ten ukłon musiał być zawsze złożony po to, żeby przejść do drugiej krypty, nie? Panowie, tyle ode mnie.
No to dużo już coś wiemy. A teraz musimy oglądać zachód słońca.
Znaczy ja myślę, że pierwszą akcją powinna być akcja filmowania.
No, szanowni Państwo, właśnie widzimy naszych nurków. Schodzą do wnętrza krypty. Za chwilę będziemy wiedzieć,
Nie damy rady.
Co jest na dnie i w którym miejscu są krypty naszych królów słowiańskich.
Dobra, Andrzej tak samo mnie poproszę.
Jak Państwo słyszeliście, uprzedziliśmy wszystkich o zagrożeniach, o niebezpieczeństwie. Myślę, że wszystko powinno być dobrze, łącznie z tym, że poznamy nasze konkretne tajemnice słowiańskie. O, szanowni Państwo, nie wiem, czy widać, ale nurkowie zeszli pod wodę. Wkrótce okaże się, że krypty są nasze.
Zobaczycie na filmie, woda jest tak mętna, że nic, pełno nawrzucanych chyba papierów jakichś, worków, które tworzą zawiesinę i prawie nic w tym nie widać.
No. Linę całą na sprzęt, ale tą cienką na płetwy czy na ten? To weź odepnij to i dawaj sprzęt. Pas odepnij i podepnij tam co tam chcesz, wyciągniemy i puścimy linę pod siebie.
Tutaj, mniej więcej w tym miejscu na dnie, jest ogromny zawór stalowy. Taki jak w wodociągach używają. Może coś będzie widać pomimo tej mętnej wody. Taki, co się korbę zakłada i kręci. Żeby odkręcić i zakręcić. Zielony.
To
I rura stalowa.
<laughs>
I ten zawór, który jest w tym dnie. Poza tym, no śmieci dużo różnych. Są te pióra ptaków. Nie wiem skąd. Natomiast na dnie jest taka warstwa mułu.
Czyli praktycznie do dna nie można dotrzeć.
Nie, no dotarłem. Będzie tam sfilmowane, ale nic nie widać.
Ale jak jest, jak posadzka? Nic nie widać.
Jak się to poruszy, to już kompletnie. Bo to wszystko do góry.
Ale skąd pióra w kryptach?
Nie wiem. Nie wiem. Ale są. W każdym razie bardzo słabo widać. Może by trzeba było spróbować kiedyś, jakby była dłuższy okres, gdzie nie ma deszczu. Bo jednak tam gdzieś może kapać do środka, choćby tymi włazami i mąci tą wodę.
A proszę powiedzieć, czy jest przejście z jednej krypty do drugiej?
Nie wiem.
Nie ma. Jest
Ja go nie znalazłem. Opłynąłem cały naokoło pod wodą.
lita ściana jest?
Tak.
A czy tynki opadły na wysokości tego?
Nie. Nie widziałem. Jest żółty czy jakiś jasny ten tynk
Ale on jest na ścianie, czy jest na ziemi?
na ścianie. Na ścianie.
Pod wodą?
Pod wodą na ścianie.
No to jakie to może być tynk, skoro większość u góry tynku opadło?
No, pod wodą się widocznie trzyma. Zaraz się Tomka zapytamy, bo on też oglądał, jakie jest jego wrażenie odnośnie tego. Tomek, Ten tynk, który był na ścianach, to on nie był odpadnięty, on nie odpadał. On się trzymał.
Nie, i zresztą na dole pod wodą ściany były obklejone czymś. Jakimś papierem albo czymś, nie wiem, czymś takim.
Tak, tak.
No ale kto by okleił papierem ściany?
Nie wiem. Nie wiem, jak się tego poruszało ręką, to właśnie to odchodziło i taka jakby farba.
Tak. Albo jakaś...
Tak, po prostu żółte, ładne coś takiego.
Albo farba, tak.
Czyli może jakieś obrazy to były, może malowidła?
No, może, ale no naprawdę woda jest tak, no po prostu nic nie widać, nic kompletnie nie widać.
W wodzie. Czas tam w ogóle całe konto jest w wodzie. Czy tam trzeba wejść?
No zobaczycie, na tym będzie można nawet na tym małym ekraniku za chwilę coś zobaczyć.
Nie trzeba tędy. Ale przejrzystość żadna.
No zero, no po prostu
Ale to się bardzo
No ale jak
jak
szybko się zmąciło.
wszedłeś,
rękę włożę pod wodę, to już jej nie widzę.
od razu nie było chwili, żeby cały czas.
Tak. Tak, od razu tak. Nie, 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 nie. Cały czas tak. Bo myśmy popłynęli do tej części tam dalej, gdzie nikt nie chodził, łódka się nie ruszała, nikt tam nic nie mącił i tak dalej.
Myśmy opłynęli dookoła.
Tam było to samo.
Na samym końcu była lepsza widoczność, ale troszeczkę, tak.
No troszeczkę, no.
No tyle.
Także
Czyli na dzień dzisiejszy możemy tylko stwierdzić jedno, że na ścianach krypt były jakieś malowidła, które zostały w postaci papierowej, może nie papierowej, może papirusowej zerwane po prostu.
może jakieś takie, coś takiego.
Aha, czyli jak się pociągnęło ze ściany, to schodziło wszystko.
No. Natomiast na dnie może coś tam jest. Nie ma tam żadnych min ani niczego takiego.
Nie ma nic.
Nie ma. Znaczy, proszę?
Gładko. Gładko.
No nie. Znaczy, nic się nie stało. Ja tam <laughs> opłynąłem to dno w wielu miejscach i dotykałem i tak dalej.
Ale jest równiutkie, tak jak posadzka, tak?
Nie, jest trochę gruzu nasypane. Chyba z
Aha.
Jest, tak.
tego, co spadało. Są takie miejsca, gdzie takie są kupy tego gruzu. Szczególnie właśnie przy ścianach.
Przy ścianie.
Ale przypadkowe, czy widać, że pozbierane?
Przy ścianach ospadało i tam się po prostu nasypało.
Aha.
Szczególnie w rogach jest takie kubki są jakby nasypane.
No bo akurat róg to jest róg, z dwóch stron jest ściana, więc tego tynku jest coraz więcej.
Z dwóch stron się sypie. Tak.
Czyli tynk praktycznie to odpadał z powodu wody.
To wpadał tam, a na tych filarach, które są pomiędzy tymi nawami tej krypty, to na tych filarach ten tynk się trzyma bardzo dobrze.
Na filarach, tak?
Tak. A ściany widać, że ktoś je tak wyglądają, jakby były pokryte betonem. To znaczy jakby je właśnie te szpachle, co widzieliście i tak dalej. Może coś tam było i oni to
Mhm, zaciągnęli betonem, tak?
Zaciągnęli.
A jak skała w tych miejscach, gdzie odpadły tynki? Czy to jest lita skała, czy to jest jakiś pustak, czy to jest, czego to jest?
W tych miejscach pod wodą nie ma, bo tam pod wodą nie ma odpadniętych za bardzo tych skał.
Czyli praktycznie to jest lita skała. No cóż, dzisiejszy dzień ekspedycji niczego wiele nie zmienił. Myślę, że następny do czegoś sensownego doprowadzi. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to nie koniec naszej ekspedycji podwodnej. Nurkowie znaleźli rzeczy, o których po prostu Państwu nie możemy powiedzieć. Poza tym z informacji uzyskanych od archeologów niezależnych mogę powiedzieć jedno, że jest jeszcze jedno piętro pod kryptami królów słowiańskich. Wkrótce pokażemy Państwu zdjęcia. Na dzień dzisiejszy pobraliśmy próbki tynków, pobraliśmy próbki stalaktytów, które wysyłamy do Instytutu w Krakowie i tam eksperci stwierdzą, z jakiego mniej więcej okresu jest piasek, z jakiego okresu jest tynk, jaka jest spoina, czym to było łączone i tak dalej. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć jedno. Z ekspedycji jesteśmy zadowoleni, ponieważ jesteśmy bardziej przekonani, że jednak krypty królów słowiańskich są we właściwym miejscu. Dziękuję.